Mądrość Ojca Pio.
4 sierpnia. Nie mogę ci nic powiedzieć o sobie tym razem, ponieważ nie wiem, w co włożyć ręce. Tak wiele jest pracy, którą jestem obciążony. Polecaj mnie tylko Jezusowi, abym nigdy nie był niewierny, nie upadł pod tą ciężką próbą.
Witam Was serdecznie, kochane waloraski. Chociaż muszę uważać, jak Was nazywam, bo znowu mi ktoś napisze, że jesteś sam jak walorasek. No ale dobra, mamy dzisiaj bardzo ciekawy fragment z pism Ojca Pio. Krótki, ale treściwy. Ojciec Pio pisze o sobie, że wprawdzie wiele cierpień przepełnia jego duszę, ale tak bardzo jest zajęty. Jest w tym wielka mądrość, która przyszła mi na myśl i chciałbym się nią z wami podzielić. Czytałem kiedyś o takich różnych przypadkach, że ludzie przeżywający jakiś rodzaj załamania, na przykład po stracie bardzo bliskiej osoby, nie mogli odnaleźć pokoju w sercu. Jak jedna matka, której syn poległ na wojnie. Zamartwiała się przez jakiś dłuższy czas i zdecydowanie nie szło to w dobrą stronę. Wycofała się z życia, zaczęła popadać w depresję, zaniedbywać siebie, a także wszelkie relacje z tymi, którzy pozostali przy życiu i żyli obok. Jednak w końcu, może jakoś instynktownie, niemal resztką sił, zmusiła się do działania. Zaczęła pracować. Wzięła na siebie sporo różnych obowiązków. Starała się nie pozostawać sam na sam ze swoimi myślami. I to jest najlepsze rozwiązanie dla osób, które mają jakieś wielkie zmartwienia. Jak najmniej nudy i rozmyślania nad tym. Człowiek, jeżeli ma czas na rozmyślanie o tym, co go gnębi, w ten sposób jeszcze bardziej się nakręca na to cierpienie, które i tak nie jest lekkie. I tym bardziej traci siły. Dlatego w takim momencie najlepiej się czymś zająć. Człowiek tak jest złożony, że nie potrafi myśleć o kilku rzeczach jednocześnie.
A przecież mamy wpływ na swoje myśli. One owszem potrafią być czasami i bardzo natrętne, jednak będą miały do człowieka o wiele mniejszy dostęp, gdy ten odda się jakiemuś angażującemu zajęciu. Nie wszystkie zajęcia są sobie równe. Tak myślę, szydełkowanie na przykład mogłoby się w tym momencie nie sprawdzić, ponieważ to jeszcze można w miarę wykonywać automatycznie. No chyba że tam się w końcu jakiś wzór pomyli, ale i złe myśli przy okazji nie odejdą. Lepsze wydaje się jakieś zajęcie z ludźmi, na przykład obsługa klienta czy coś w tym rodzaju. Zająć się czymś angażującym, by koncentrując się na tym, przy okazji myśleć o czymś innym. Ja wiem, że taka tragedia jak śmierć dziecka to niewyobrażalne cierpienie. I trudno się dziwić żałobie, chociażby była ona długa. Ale jeżeli przeciąga się to na całe długie lata, to w końcu spowoduje skutek, jakby obie te osoby odeszły. Ta, która nie żyje, to wiadomo, ale także ta, która się zamartwia i nie może z tym faktem pogodzić. Ja mówię, rozumiem to, że nie sposób się pogodzić z pewnymi sprawami, jednakże zaniedbywanie tych żyjących wokół siebie, z siebie samego wyniszczanie nie ma sensu. Pogrążanie się w takich czarnych myślach, które w żaden sposób nam nie służą, a i tamtej osoby przecież nie są w stanie przywrócić do życia. Skutek jest taki, że to tylko wysysa z człowieka energię, która może być przeznaczona do pożytecznego działania, do jakiejś służby tym, którzy przy życiu jeszcze pozostali. Oni przecież żyją, są obok, także potrzebują uwagi, może obecności tej osoby, czy wręcz miłości. Błędem byłoby czekać, aż ich spotka ten sam los, że przestaną żyć, by doczekali się uwagi bliskiej osoby. Ojciec Pio, pomimo tego, że ciągle różne smutki go gonią, jednak jest bardzo zajęty. Pisze, że nie wie, w co ręce włożyć. Tak wiele jest pracy. Ach, ten czas. Mnie także go ciężko ostatnio dogonić. Z tego wynikałoby, że to dobrze, bo przecież mnie również, jak i każdemu, nie brakuje także powodów do smutków. Mimo wszystko jednak odczuwam brak odpoczynku.
Teraz to w ogóle mamy taki czas urlopowy. Kto wie, czy nie są to może ostatnie w miarę normalne wakacje. A mnie tak trudno oderwać się od kanału, który, jak wspomniałem, w ostatnim czasie ma się jakby nieco gorzej. Ale z pewnością nie poczuje się lepiej, jeśli prowadzący straci resztki sił i padnie. Prawda? <laughs> Tak w ogóle to zastanawiam się nad przyszłością naszych plenerków i coś mi się wydaje, że ten cykl może zmierzać do wymarcia. Wczoraj nie było odcinka, ale to już naprawdę nie dałem rady. No a tak ogólnie nie wiem, no może zbyt szybko okazuję brak cierpliwości w tej sprawie, ale zmęczenie daje mi się już dość mocno we znaki. Przepraszam tych wszystkich, którzy cenią te plenerki i są zawiedzeni samą myślą, że mogłyby zaniknąć. Pewnie sama taka perspektywa ich zakończenia już rodzi w nich pewien rodzaj rozczarowania. Może się i tak zdarzyć, że z czasem ten cykl nam się wykruszy, albo będzie rzadziej, na przykład raz w tygodniu. Zobaczymy. Mnie się to owszem bardzo spodobało, ale nie daję rady z tym tempem, a i oglądających wydaje się tak niewielu i z każdym dniem jakby coraz mniej. Być może ta forma nie jest zadowalająca, nie wiem, a może nie potraficie tam trafić. A YouTube nie podpowiada filmów na pierwszej stronie, które nie są zbyt popularne. I w ten sposób koło się zamyka. Nie są popularne, bo to początek naszego cyklu dopiero. Na końcu tego odcinka pojawi się Wam okienko z propozycjami filmów. Jedno z nich kieruje do tego nowego cyklu. Wprawdzie nie było tam zbyt wielu odcinków jeszcze, bo te pierwsze chyba kilkadziesiąt było przyszytych do mądrości Ojca Pio. Ale sprawdźcie, być może nie możecie tam po prostu trafić, więc to takie będzie ułatwienie. A tak w ogóle to Krzyś, mój syn, zamarzył o tym, by trochę więcej czasu pobyć z tatą i tak pomyśleliśmy, żeby się wybrać nad morze na dzień lub dwa. Ale pogoda taka jakaś niepewna. To miała być taka wersja oszczędnościowa, nocleg w samochodzie, wyżywienie na parkingu jakiegoś tam marketu, dalibyśmy radę, no zapowiadałoby się to bardzo ciekawe. Kamerka oczywiście na stanie, więc pewnie coś ciekawego przy okazji udałoby się nagrać. Pewnie by powstał jakiś ciekawy materiał z tej wyprawy, który w przyszłości trafiłby i do Was. No ale nie wiem, zobaczy się. Szkoda by było tam jechać i siedzieć w samochodzie, gdy pada deszcz i słuchać tego dudnienia o blachę, chociaż i to ma swój urok.
Ach, zazwyczaj się nie skarżę, ale jestem już dość mocno przemęczony. Nie pamiętam już, kiedy kładłem się przed świtem. Wiem, wiem, no to nie jest dobre, macie rację i ja także to wiem, ale nie mogę sobie wyobrazić dnia, w którym nie ma mądrości Ojca Pio, albo jeszcze dalej, że nie ma YouTube'a bez walora. Dlatego tak to jakoś niezdrowo wygląda. Szkoda mi trochę, bo tyle jeszcze do zrobienia. Mam pomysł na nowy cykl, bardzo ciekawy, krótki i może nawet nie aż tak angażujący. No ale aż się boję zaczynać czegoś nowego, jak z tym, co jest, trudno mi sobie poradzić. No trzeba myśleć, trzeba rozważać, jak to dobrze zrobić. Ale trzeba też pamiętać i o tym, że nawet Jezus wysyłał uczniów na miejsce pustynne, by nieco odpoczęli. Wprawdzie mieli iść osobno i w miejsce pustynne, ale myślę, że i ta moja okoliczność oderwania się na jakiś czas dałaby przy okazji wiele sposobności do przemyśleń i odpoczynku. A każdy człowiek musi się czymś napełniać, bo jak to mówią, z pustego to i Salomon nie naleje. A ja, jak już wam kiedyś mówiłem, nie chciałbym do was przemawiać z jakiejś tam pustki. Już zacząłem kombinować, jakby tu pracować podczas tego wyjazdu, który jeszcze nie wiem, czy dojdzie do skutku. Ale to może też niekoniecznie byłby dobry pomysł, bo albo odpoczynek, <laughs> albo praca, albo... A no właśnie. To tyle na dzisiaj. Przepraszam tych, którzy wczoraj nie znaleźli wieczornego plenerka. Dzisiaj prawdopodobnie też go nie znajdziecie. Jeszcze tam muszę jakieś koszulkowe dogrywki zrobić, bo się okazało, że tam jeszcze ktoś chciał. To tyle. Dobrego dnia dla Was. Serdeczne pozdrowienia. Bywajcie, trzymajcie się zdrowo. Szczęść Wam Boże. Hej!
Hej, hej, hej. <laughs>